Polską rządzą polityczni gangsterzy. Dzisiaj po władzę chcą sięgnąć nie polityczni, ale zwykli gangsterzy.
Trwa gra na mobilizację i demobilizację. Trwa gra przed drugą turą wyborów prezydenckich o przechwycenie elektoratu, o przepływy elektoratu, nawet te najmniejsze. 1000, 2000, 5000, 10 tysięcy głosów, to wszystko ma znaczenie, moi drodzy. Możemy mieć do czynienia z pierwszymi w historii trzeciej RP wyborami prezydenckimi, gdzie w drugiej turze wyborów zwycięzcą zostanie kandydat, który wygra o włos na żyletki z drugim kandydatem. I tu jest kluczowa rola mediów, przekazu, polityków. To jest gra na emocjach. W tym momencie nie liczą się fakty, nie liczą się konkrety, nie liczy się nawet prawda. Liczą się emocje, liczy się ten jeden moment, który zdecyduje o tym, że wyborca pójdzie na wybory, pobierze kartkę i skreśli Nawrockiego albo na Trzaskowskiego zagłosuje. Tu liczy się czas. Czas, którego jest coraz mniej i o tym, co zrobił Karol Nawrocki, dlaczego w tym momencie wyprzedził Rafała Trzaskowskiego i gasi pożar, który próbuje wzniecić druga strona. O tym w tym materiale. Dajcie proszę tylko łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgu i jeżeli możecie, dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie niemal całą dobę omawiamy polską politykę. Ja sam z moimi gośćmi dla Was. Robimy to cały czas dla Was. Tak po tej krótkiej reklamie. Dziękuję bardzo za uwagę. I jedziemy z tym tematem, bo co się stało? Wczoraj, w poniedziałek, portal Onet publikuje ten słynny tekst omawiany i przewałkowany już w poniedziałek i we wtorek przez niemal wszystkich. Tekst, gdzie tam możemy przeczytać, że 20 lat temu Nawrocki miał dostarczyć prostytutki do hotelu dla gości hotelowych, kiedy pracował w tym Grand Hotelu. Tekst mało wiarygodny, tekst powołujący się na dwóch świadków, którzy gdzieś tam coś podpisali, jakieś oświadczenie, są gotowi zeznawać przed sądem, no ale nie ukrywajmy, daleko jeszcze do jakiejkolwiek rozprawy i daleko, żeby udowodnić, czy ten tekst jest prawdziwy, czy nieprawdziwy. Karol Nawrocki zresztą pozwał redakcję Onet, redakcja Onet, politycy Platformy w odpowiedzi mówią, to pozwij nas w trybie wyborczym, ale Karol Nawrocki nie może pozwać Onetu w trybie wyborczym, bo jest to obwarowane pewnym zagrożeniem, a takie jest to zagrożenie, że w tym tekście Onetu nie ma żadnej agitacji wyborczej i sąd może odrzucić ten wniosek o proces w trybie wyborczym, a to zostanie okupione tytułami w tych wszystkich mediach lewicowo-liberalnych, tytułami między innymi takimi: Sąd przyznaje rację Onetowi, Karol Nawrocki przegrywa. No i już do wyborców nie dotrze, do czytelników nie dotrze to, że Karol Nawrocki de facto nie przegrał procesu, czy w tym tekście Onetu jest prawda, czy kłamstwo, tylko po prostu sąd oddalił jego pozew w trybie wyborczym. Więc tu ruch dobry Nawrockiego, żeby gasić pożar, który wywołała druga strona. Choć druga strona ciągle apeluje, to pozwij w trybie wyborczym, to pozwij w trybie wyborczym, w 24 godziny wszystko się okaże. Roman Giertych nawet tutaj swoje bezpłatne usługi jego kancelarii tutaj zamierza powierzyć i oddać Karolowi Nawrockiemu, tylko pozwij w trybie wyborczym. No nie, no przecież to jest absurd, przecież to jest celowe pokazywanie, że Nawrocki się boi, że Nawrocki to mówi nieprawdę, bo jakby mówił prawdę, to by pozwał w trybie wyborczym. No nie, absolutnie nie. Ta sprawa, ten artykuł nie kwalifikują się do tego, żeby pozywać w trybie wyborczym, bo po prostu sąd to oddali. Koniec, kropka. Ci, którzy przywołują, że można pozwać prasę w trybie wyborczym, można. Dają na przykład, nie wiem, bo Obajtek pozwał Onet w trybie wyborczym. No i co zrobił sąd? I oddalił pozew Obajtka i media potem pisały, że Onet wygrywa z Obajtkiem w sądzie. No po prostu, no o to chodzi, żeby budzić emocje, żeby grać tytułami, grać emocjami, żebyście na przykład zobaczyli okładkę tygodnika Newsweek, gdzie jest napisane, dlaczego Nawrocki nie może być prezydentem, żebyście pomyśleli, naprawdę on nie może być prezydentem, bo to jest zły człowiek, gangster, sutener, po prostu diabeł wcielony, tak? Żebyście przez przypadek po prostu swoją emocją się zawahali. A nie wolno w tym momencie nam po prawej stronie dać się zawahać. Jeżeli nie zobaczę nagrania pokroju Didiego, na którym widać, że mężczyzna robi coś złego kobiecie, popełnia przestępstwo. Jeżeli takich dowodów nie będę miał, na dziś ja nie zwątpię w Karola Nawrockiego. To jest dla mnie za mało. I dla zdroworozsądkowych ludzi powinno być za mało. Tymczasem Karol Nawrocki robi coś, żeby mu wierzyć. Publikuje badania, poddał się testom, publikuje badania na obecność niedozwolonych środków w organizmie i pisze tak: Polacy chcą mieć pewność, że przyszły prezydent jest w pełni zdrowy, dlatego zrobiłem test na obecność narkotyków. Wynik oczywiście negatywny. Teraz kolej na pana Rafała. Odwagi. Jak jest pan czysty, to nie ma się czego bać. I tutaj wychodzi teraz prawa strona. Prawa strona, politycy prawej strony, wyborcy prawej strony, najbardziej zasięgowi politycy prawej strony, jak Patryk Jaki, jak Sebastian Kaleta, Daniel Obajtek, Dariusz Matecki, publikują badanie Karola Nawrockiego i piszą: Rafał, teraz kolej na ciebie, teraz czas na ciebie. Czy druga strona podda się badaniom? Czy Rafał Trzaskowski pójdzie na badania? Obstawiam, że nie pójdzie, że będzie trwał przy swoim, że nie złamie się w tym momencie.
Oj. No ale dobrze, dobrze, że Karol Nawrocki to zrobił, te wątpliwości na pewno rozwiał, bo ja też słyszałem od części polityków PiSu, że wyborcy, z którymi oni rozmawiają, niepokoją się, że Karol Nawrocki mógł zażywać jakieś środki. Ale teraz też rolą mediów uczciwych powinno być publikowanie tej wiadomości. Karol Nawrocki poddał się badaniom, nie ma w jego obecności żadnych niedozwolonych substancji. To jest uczciwe, bo jak do tej pory to wszyscy chętnie ten obrazek z debaty podawali. Bardzo chętnie. Wszyscy ochoczo pokazywali te zdjęcia. Więc teraz pokażcie to badanie. Ja jutro zrobię przegląd prasy. Ja jutro przejrzę media. Przejrzę media razem z wami, na żywo. Zobaczymy. Zapraszam o 12 jutro przegląd mediów. Zobaczymy, czy będzie ta informacja w prasie drukowanej o Karolu Nawrockim. Gra się toczy o niezdecydowanych wyborców, o ludzi, którzy czasami se przejrzą gazetę, kupią sobie Fakt, poprzeglądają sobie, co w tym Fakcie, Super Expressie, naszym dzienniku, Gazecie Polskiej, no nie, Gazetę Polską codziennie kupują zdecydowani ludzie. Super Express, Fakt, to kupują, te tabloidy kupują ludzie, którzy od czasu do czasu coś sobie poprzeglądają, lubią sobie jakiś tabloid poprzeglądać, trochę polityki, trochę rozrywki, trochę sportu, trochę spraw społecznych i tyle. Gra się toczy o ludzi, którzy rano wychodzą do pracy, odprowadzają dzieci do szkoły, idą do pracy, wykonują swoją pracę, w tej pracy zajmują się pracą, a nie oglądaniem YouTube'a. Pozdrawiam wszystkich moich widzów, którzy oglądają YouTube'a na żywo i nasze spotkanie i piszecie, że jesteście w pracy. Jak możecie, to oglądajcie, ale są ludzie, którzy wykonują pracę w trakcie godzin pracy i nie scrollują, w ogóle nie mają nawyku czytania czegokolwiek w internecie, scrollowania. Po pracy odbierają dzieci z pracy, robią obiady, relaksują się po pracy i wtedy nadchodzi godzina 19 albo godzina 19:30, uruchamiają Fakty albo 19:30, albo Polsat i wydarzenia Polsatu, oglądają ten serwis i wyłapują dla siebie to, co dla nich ważne jest w tym serwisie. O tych ludzi toczy się gra. I cynicznie w tej grze postępuje strona koalicji rządzącej. Dlatego Rafał Trzaskowski wprost kłamie i nie wycofuje się ze swoich kłamstw. Bo jak ktoś to dobrze potnie, jak ktoś to dobrze przedstawi, to taki odbiorca, który ogląda tylko ten serwis informacyjny, a od godzinie 20 już jest na Netflixie, już jest na innych platformach streamingowych, nie wiem, z książką, bawi się z dziećmi, relaksuje się w wannie. Anna Maria Żukowska. Ten wyborca po prostu jest na teraz jak złoto dla jednej i drugiej strony. O niego należy walczyć. Uff. No dobra, to tyle ode mnie. Do zobaczenia.